Teraz trochę na temat radia. No, sala wykładowa jak sala, ale obok mamy studio <clears throat> montażownię i studio studenckiego internetowego radia, czyli radia, które nadaje wyłącznie w internecie. Radio powstało w zeszłym roku w kwietniu, 26 kwietnia, więc jest młodym radiem, świeżym radiem. Tutaj praktycznie pracują studenci, którzy także są obecni i którzy z Państwem będą starali się przeprowadzić pewne takie grupowe zajęcia. Tak jak Państwo macie napisane na tym programie, na programie tych warsztatów, mam dzisiaj mówić na temat sondy, tak? To jest jeden z gatunków dziennikarskich, sonda, właściwie przyporządkowana wywiadowi. Możemy powiedzieć, że wywiady dzielimy na takie trzy podstawowe. Pierwszy to jest wywiad informacyjny, czyli taki, gdzie podczas rozmowy jakby staramy się wydobyć pewnego rodzaju informacje od naszego rozmówcy. Drugi rodzaj wywiadów to jest rodzaj emocjonalny, czyli taki, gdzie treść w zasadzie nas nie interesuje, gdzie chcemy zbudować napięcie. Tak? Za chwilę powiem szerzej na ten temat. I trzeci rodzaj wywiadów to jest właśnie taki wywiad interpretacyjny. To jest taki bardzo ogólny, informacyjny, interpretacyjny i emocjonalny. Możemy te wywiady sobie uszczegółowić. Jakie mamy jakby te bardziej szczegółowe gatunki wśród wywiadów? Po pierwsze, jest to wywiad klasyczny. Wywiad klasyczny jest bardzo szybki. Kiedy mamy piramidę, tak zwaną piramidę informacyjną, tak? Ona jest akurat odwrócona. To mamy te pytania klasyczne. Co, gdzie, kiedy. To wiemy, że to są te klasyczne pytania, które także zawiera każdy lead, każde wprowadzenie. Natomiast to, co jest tutaj, może się znaleźć, nie musi. W wywiadzie klasycznym na pewno tego nie ma. Rozbudowanym wywiadem klasycznym jest właśnie wywiad informacyjny, gdzie pojawia się tak zwany background, tło, tak, tego naszego wywiadu klasycznego, a więc pytamy dlaczego, na przykład takie pytanie, tak, albo jakie to może przynieść skutki, to już jest wywiad informacyjny. Wywiad interpretacyjny dzielimy na dwa. Pierwszy to jest materiał wyjaśniający, wtedy kiedy nie ma jakby bezpośredniego motywu, czyli nie reagujemy na jakąś sytuację, która się właśnie zdarzyła, a może to być materiał reagujący, a więc na przykład coś się dzieje, wali się World Trade Center, tak? I wtedy prosimy o jakby Komentarz do tego wydarzenia jako materiał reagujący jakiegoś polityka, na przykład Baracka Obamy. W wywiadzie emocjonalnym to jest bardzo ważne, bo chodzi o osiągnięcie emocji. Jak mówię, treść jest tutaj nieistotna, istotne jest zbudowanie stosunku emocjonalnego do naszego gościa. A więc tutaj wszelkiego rodzaju takie trudne tematy wchodzą w grę. Wywiad emocjonalny jest wywiadem bardzo w głąb, tak? On jakby obnaża stan emocjonalny człowieka, z którym rozmawiamy. To jest wywiad bardzo delikatny. Nie można grać czyimiś emocjami. Taki wywiad emocjonalny to jest wywiad, w którym musimy być bardzo delikatni, ale z drugiej strony pamiętać o tym, że musimy zbudować też całą jakby otoczkę tego wywiadu. Bo przychodzicie do studia telewizyjnego, nie? Czy radiowego. I to studio zwykle jest takie samo, zwłaszcza studio radiowe. Po prostu zobaczycie, jest stół i niezależnie od tego, jakiego gościa macie, nie robicie tam scenografii żadnej w radiu, nie? Ale jeżeli macie wywiad emocjonalny, to proszę Państwa, najlepiej z mikrofonem pójść do osoby tam, gdzie ona mieszka. Bo po pierwsze, wywiad emocjonalny to jest taki, gdzie ona się obnaża, a więc woli to zrobić w swoim domu, tak? Ponieważ wtedy czuje się bezpieczniejsza. Ale może być także w plenerze przeprowadzony. Jest też bardzo sugestywny. Natomiast w studio radiowym jest dużo trudniejszy, ale przynajmniej wtedy możesz, wiedząc, że taki wywiad będzie, nie wiem, postawić jakąś maskotkę na stole, tak? Żeby jakby ocieplić to zimne studio radiowe. Wywiad osobisty jest kolejnym rodzajem wywiadów. To jest taki wywiad, gdzie w głąb nie wchodzimy, ale rozmawiamy o życiu osobistym. Zwykle o jaśniejszych stronach tego życia, trochę śmiechu w tym wywiadzie jest, tak? Takie po prostu rozmowy o życiu. Często dziennikarze prowokują tego człowieka, który jakby jest ich ofiarą, nazwijmy to tak, żeby wypowiedział choćby jedno słowo, które będą mogli później wyemitować na antenie. A jeżeli on nie mówi, to dziennikarze na przykład mówią: panie pośle, dlaczego pan nie chce odpowiadać na nasze pytania? Panie pośle, bo to mogą później wyemitować w radiu, nie? I budują obraz tego polityka. Staramy się wymusić zdanie od tego naszego gościa, nazwijmy to w cudzysłowie, bo my jesteśmy intruzami w tym momencie, albo po prostu sami mówimy, komentując sytuację, która ma miejsce. Kolejny rodzaj wywiadu To wywiad wielokrotny. A więc mamy kilka swoich wywiadów zrobionych, na przykład temat podatki. Tak? I teraz rozmawialiśmy z tym na temat podatków, albo to był jeden z wątków naszych rozmów, z tamtym, z siamtym i owamtym. I teraz, proszę Państwa, wybieramy sobie ten wątek z każdego wywiadu, montujemy w jedno, tak? I wówczas mamy tak zwany wywiad wielokrotny. Różni goście, ale ten sam temat. Wywiad wielokrotny. Następny to jest tak zwany Vox Populi, czyli głos ludu. Vox Populi. To jest, proszę Państwa, klasyczna sonda. Na temat sondy dzisiaj powiem jeszcze trochę więcej, ale jest z nami też pani Magda, która robi flesza. W tej chwili pracuje w redakcji informacyjnej i my współpracujemy akurat w tym, że robi flesza. Flash, czyli taki skrócony materiał informacyjny z różnego rodzaju tak zwanymi setkami. Wiecie, co to jest setka? Setka, proszę Państwa, to nie jest to, co niektórzy myślą, tylko to jest krótki materiał dźwiękowy bądź obraz z dźwiękiem, tak? Jakiś krótki komentarz, ilustracja do jakiejś informacji. Następny to jest tak zwany Vox Populi, czyli głos ludu. Vox Populi. To jest, proszę Państwa, klasyczna sonda. I nie jest nigdy reprezentatywna. Jak słyszycie o jakiejś sondzie, słyszycie jakąś sondę, to nigdy nie wierzcie, że to jest reprezentatywne. Bo sonda z zasady nie jest reprezentatywna. To nie jest żadne badanie opinii, to nie jest sondaż, to jest sonda, czyli nie opiera się na grupie reprezentatywnej, ale po prostu zapytam pana, pana i panią, tak? I tyle. I sondą możecie Państwo udowodnić wszystko. Uzasadnić możecie absolutnie wszystko w zależności od tego, jakie opinie sobie do sondy, a przecież nie wszystkie bierzecie do sondy, tylko wymontujecie tę sondę później. Jak to sobie złożycie, które wybierzecie i tak dalej. Takie po prostu zaistnieją na antenie, nie? Więc sonda, po pierwsze, zapamiętajmy sobie, nie jest reprezentatywna, dwa, sondą możecie udowodnić wszystko. Jak montujemy? Na początku dajemy, proszę Państwa, zdanie najbardziej oczywiste. To, z którym no, nawet przypuszczamy, że się spotkamy, nie? Dajemy na przemian, ale to nie musi być taka naprzemienność, że kobieta, mężczyzna, kobieta, mężczyzna, ale staramy się urozmaicić te głosy, nie? Staramy się także urozmaicić wiekowo, jeśli ta sonda jest zróżnicowana wiekowo, żeby zrobić z tego po prostu bardziej interesujący materiał, a zdanie, do którego chcemy się odnieść później w czasie audycji, robimy na końcu. Albo jakieś śmieszne na końcu, tak, z którego się pośmiejemy później, zaraz po sondzie, albo To zdanie, do którego chcemy nawiązać w naszej wypowiedzi albo w rozmowie, która będzie po sądzie. Ok? Czyli to zdanie końcowe jest jakby bardzo ważne. Ta opinia końcowa w sądzie jest bardzo ważna, bo ona nas przenosi do dalszej części audycji, do dalszej części programu.